Rozmowa z Gorzowa. Od poniedziałku do piątku po dziewiątej rozmawiamy o sprawach ważnych dla miasta i regionu. Gospodarka, społeczeństwo, kultura, polityka. Z nami będziesz na bieżąco.
Marcin Sasim, witam Państwa. Zapraszam na rozmowę w studiu radny Platformy Obywatelskiej w Gorzowskiej Radzie Miasta Piotr Wilczewski, szef klubu Platformy, który przestaje być szefem klubu.
Tak, dzień dobry Państwu, witam wszystkich serdecznie. Dokładnie tak jest. E, tutaj złożyłem w zeszłym tygodniu rezygnację e, na ręce prezydium klubu Radnych Platformy Obywatelskiej.
Panie radny, powody, powody rezygnacji.
A to można powiedzieć, że ich jest wiele, tak? To jest jakby dalej jestem członkiem klubu Radnych Platformy Obywatelskiej, tutaj nic się nie zmienia e, w żadnym wypadku, jednakże no tutaj e, powody są trzy i głównym to są kwestie rodzinne.
Mhm.
E, mam dwójkę małych dzieci, no muszę tutaj jednak spędzać więcej czasu z nimi, kwestie zawodowe, też człowiek pracuje zawodowo, aktywnie, no i też ta praca wymaga od niego e, większego zaangażowania. No a trzecie, no to jednak pamiętajmy, drodzy mieszkańcy, że startowałem w tych wyborach jako kontrkandydat prezydenta Jacka Wójcickiego, który miał zgoła odmienną wizję miasta. E, no i jednak jako szef największego klubu w Radzie Miasta, będącego w koalicji z Jackiem Wójcickim, to czasami miałem taki wewnętrzny dylemat moralny, tak?
Mhm.
Jak tu człowiek powinien do końca działać, więc no to chyba też jest taki główny, że tak powiem, tego punkt, tak? No nie, nie ze wszystkim się zgadzam z działaniami Jacka Wójcickiego jako szeregowy radny, to zawsze jest to łatwiej e, wyargumentować niż jako przewodniczący klubu, który jest w koalicji z Jackiem Wójcickim, tak?
Ale co? Mhm. O. To ja myślałem, że odwrotnie, że szef, szef klubu, który się nie zgadza i ma jakiś wpływ, ma, może to no, mocniej podkreślać zdanie przeciwne.
Oczywiście, no tak. Na pewno pan redaktor, bo pan jest wnikliwy, że, że tak powiem, w tej polityce gorzowskiej i na pewno pan pamięta wiele punktów tej dziesięć tropów wilka, no to one znalazły się, tak, w umowie koalicyjnej i one są gdzieś tam realizowane, tak, jedne szybciej, drugie wolniej, no ale jest światełko w tunelu, że one będą zrealizowane w trakcie trwania tej kadencji, aczkolwiek no mówię, no to cały ten program to nie było tylko dziesięć tropów wilka, tylko mówiliśmy jeszcze o innych tematach, no i, że tak powiem, no tutaj nie do końca się zgadzam z tym tempem realizacji, z czasem realizacji, więc myślę, że tak łatwiej mi będzie tutaj jako radny.
O. Mhm. I to przyspieszy. I to przyspieszy wtedy, jak, jak jako radny Piotr Wilczewski będzie naciskał.
Mam nadzieję, że tak, mam nadzieję, że tak. No zobaczymy, zobaczymy jak to będzie, tak.
A, a kto ma szansę zostać przewodniczącym klubu w takim wypadku? No to jest...
W chwili obecnej funkcję to pełni Grzegorz Ignatowicz. My mamy w klubie ze względu na to, że jest nas piętnaście osób. E, Mamy prezydium, w którym zasiadałem wspólnie z Grzegorzem i z Aleksandrą Siwińską-Szadną. No i pewnie no tutaj na następnym klubie będziemy tutaj decydowali, czy ktoś inny jeszcze będzie chciał być przewodniczącym, albo i na pewno wybierzemy w sposób demokratyczny nową osobę.
Nadepnęliście na odcisk prezydentowi, przyjmując Marię Szupiluk i Cezarego Żołyńskiego?
Nie wiem, nie wiem, nie pytałem go, czy go coś zabolało, czy tam nadepnęliśmy. No, jeżeli Maria Szupil, jeżeli Maria Szupiluk i Cezary Żołyński no, chcieli dołączyć do naszego klubu i aktywnie działać, być nieskrępowanym, nieskrępowanymi radnymi, którzy mogą zadawać pytania na sesji, a nie tylko prosić o audiencję u prezydenta, no to na pewno ktoś może to odebrać, że to jest naciśnięcie na ucisk.
Nie było zgrzytu? Mm. No chcieli.
Aczkolwiek my się bardzo cieszymy, że w naszym klubie są osoby tak blisko związane z kulturą, którym, którzy pytają o nią na sesji, na komisji, czego mieliśmy przykład w tym tygodniu i na pewno jest to wartość dodana dla naszego klubu.
A co to zmienia w waszych relacjach z prezydentem, w sensie w koalicji? To, że już nie trzynastu, trzynaścioro radnych, a piętnaścioro, to, że prezydent ma mniej, to się w ramach jednego właściwie obozu wymieszało.
Yy, oczywiście, no w ramach tak, może to jest takie duże uproszczenie ze strony redaktora, że w ramach jednego obozu, tak?
Czy na plus, czy na minus? Mhm.
No bo jednak pamiętajmy, że no nie ze wszystkim się zgadza Platforma, co robi prezydent Jacek Wójcicki.
Mhm.
Pewnie Jacek Wójcicki nie zgadza się ze wszystkim, co chciałaby zrobić Platforma, tak? Więc stąd są te tarcia w tej naszej lokalnej polityce. Posiadanie piętnastu radnych, no to już jest zdecydowana większość, tak? To nie jest chwiejna większość, plus minus jeden głos, tak?
Nie było takiego klubu w Radzie Miasta.
No, nie było i to jest duża odpowiedzialność. Jest to też bardzo ciężkie zadanie, żeby tutaj jednak w piętnaście osób pracować, no ale staramy się, przez ten rok udawało nam się to i myślę, że tak będzie no, do kolejnych wyborów, że jednak będziemy tutaj wspólnie działali na rzecz rozwoju miasta.
Mhm. Mówicie o sile w Radzie Miasta. piętnastu radnych to rzeczywiście nie było takiego klubu, ale też jako kandydat na prezydenta, który miał jakąś tam wizję w pewnym momencie pewnie swoich rządów, no bo musiał mieć w momencie, kiedy wchodzi do drugiej tury. Gdzie jest waszym zdaniem ta granica e, odpowiedzialności w Radzie, a wpływania na rządzenie miasta? Chodzi mi o to e, wchodzenie na swoje podwórka. Prezydent musi liczyć się z Radą, ale na ile wy jako Rada, mając taką siłę w Radzie, liczycie się na Na, na, liczycie się z głosem prezydenta, no bo tarcia widać. I teraz pytanie, kto wchodzi bardziej na czyje pole?
No tak, widać, bo to chodzi o to, o... To chodzi też o informowanie siebie nawzajem, tak? Jeżeli podejmujemy jakieś kluczowe decyzje, to nie może być tak, że my dowiadujemy się o nich na tydzień przed sesją poprzez dosta- dostarczenie materiałów w programie e-sesja, tak? Projektu uchwał. To musi być, tak, wyjaśniliśmy, liczymy, że będzie to, że tak powiem, poprawa ze strony Urzędu Miasta, że wcześniej będziemy informowani o tak kluczowych decyzjach i dzięki temu na pewno ta współpraca będzie lepiej przebiegała, no bo teraz przy takiej większości, no to można powiedzieć, że mamy możliwość zablokowania każdego projektu uchwały prezydenta i możemy wrzucić wszystko do budżetu, głosując poprawki.
Wyjaśniliście to?
Ale no też pamiętajmy o tym, że już jedna była taka rada, która była skłócona z prezydentem i pomimo tego, że wrzucała do budżetu mnóstwo swoich pomysłów, to nie było one potem realizowane, więc Nie ma, że tak powiem, nikt na tym nie skorzystał, więc no dlatego lepiej tutaj kooperacja niż, że tak powiem, wzajemne zwalczanie się.
No nikt na tym nie skorzystał. Ale tak kończąc ten temat tych ostatnich zawirowań, dogadaliście się już z prezydentem? Było jakieś spotkanie, o, których, o którym mogą usłyszeć mieszkańcy i mogą usłyszeć, że już, już jest wszystko.
Spotkania by, spotkania były, spotkania będą na pewno.
Pracujemy w sensie.
No my pracujemy i staramy się, że tak powiem, no, robić co tylko możemy, żeby to miasto lepiej funkcjonowało, ale no to jest zawsze, no będzie jakiś tam e, tarcia, no bo nie ma żadnej koalicji, która by pracowała bez żadnych, że tak powiem, sporów, tak? Więc to na pewno spory będą się pojawiały, ale mamy nadzieję, że jednak przy większości tematów uda nam się znaleźć kompromis.
Chciałem zadać kilka pytań od mieszkańców, które pojawiły się na naszym Facebooku. Zadajecie je Państwo. Pan Grzegorz pyta, czy zgodnie z obietnicą w tym roku rozpocznie się remont ulicy Siedzikówny Inki.
Tak, to jest bardzo ciekawy temat. Formalnie miasto było gotowe, żeby w tym roku rozpocząć ten remont.
Mhm.
Projekt był gotowy, wszystkie pozwolenia były gotowe, jednakże tam kwota tej inwestycji chyba wynosi około dziesięć milionów złotych. Więc miasto zdecydowało, żeby zmienić trochę ten projekt i poprosić o dofinansowania, poprosić, wystąpić o dofinansowania ze źródeł rządowych. Jak teraz wiemy, mnóstwo pieniędzy jest na zagospodarowanie wód opadowych i tak dalej. Więc tutaj będziemy starali się, żeby dostać środki na to wraz z przebudową kanalizacji, która oczywiście tam musi zostać przebudowana, no bo niestety to była błąd poprzednich władz miasta, które no pozwalały tak budować te bloki bez zapewnienia infrastruktury dookoła.
Mhm.
Więc tak, temat jest ciągle na tapecie. W tym roku będzie zmiana dokumentacji projektowej, będzie wystąpienie o środki zewnętrzne i na pewno ta inwestycja niedługo ruszy.
Pani Gosia.
Także monitoruję, panie Grzegorzu, temat.
Mhm. Pani Gosia pyta, czy będzie coś robione z przejściem podziemnym przy ulicy Piłsudskiego. Tam także tam było kilka pytań i a propos Piłsudskiego także chodniki, które po jednej części są zrobione, ale po drugiej części, zwłaszcza przy Parku Kopernika, od strony Parku Kopernika są w fatalnym stanie. To jest w ogóle temat rzeka, jeśli chodzi o przejście podziemne.
Temat, temat rzeka, tak, wielokrotnie pisałem interpelację na ten temat w poprzedniej kadencji. W tej pewnie też zaraz napiszę o tym. Eee, to bardziej pytanie do Urzędu Miasta. No my tutaj naciskamy i staramy się, żeby jednak tam był wykonany remont.
Mhm.
Były propozycje, żeby tam zrobić ścianę graffiti dla młodych mieszkańców, młodych albo nie młodych, którzy chcieliby po prostu wyrazić swój talent artystyczny, pokazać siebie na tych rysunkach i to, i to były pomysły, były w tym temacie, no nie zostały one, że tak powiem, zaakceptowane przez Urząd Miasta. I tak samo temat windy, czy całej tej pleksy, która okala te przejścia podziemne, no nic się nie dzieje, no bardziej pytanie do Urzędu Miasta, ja z mojej strony będę pytał o to na sesji, aczkolwiek no mówię, no Jako radni no tutaj możemy naciskać, ale no ostateczna decyzja jest u prezydenta. A odnośnie chodniku, tak, rozmawialiśmy w tym temacie, tutaj z Wydziałem Dróg, z panem dyrektorem Plisem. No chwili w tym roku mają ruszyć chyba te prace związane z budową tych nowych bloków przy przepompowni, źródle wody, tak, przy ulicy Piłsudskiego.
Mhm, mhm.
No i na pewno wtedy ten jeden chodnik już będzie wyremontowany do ulicy Czereśniowej. No i będziemy musieli w przyszłym roku znaleźć pieniądze, żeby zrobić od ulicy Czereśniowej do ulicy Górczyńskiej. No bo rzeczywiście tam, tam chodnik jest w tragicznym stanie, tak? Tylko że też po drodze no, musimy wykonać remont ulicy Niepodległości Siedzikówny Inki, no bo to jest to miejsce, gdzie po prostu się musimy wpiąć, tak, w istniejącą drogę.
Z wczorajszej sesji, bo prezydent mówił o imprezach, które interesują bardzo mieszkańców, bo kiedy padła informacja o tym, że wartowni już jako takiej nie będzie, w sensie od strony organizatora, no to na pewno widział pan zainteresowanie i, i, i komentarze mieszkańców.
Widziałem, widziałem.
Wczoraj prezydent mówi, że zarówno Dobry, Dobry Wieczór Gorzów, jak i impreza dla młodzieży nad Wartą się odbędą. Uspokoił radnych chociażby Platformy prezydent tym, tym oświadczeniem, tym co mówił?
Znaczy niepokojący był tam, było kilka informacji takich, że na przykład nie mamy podpisanych żadnych umów z wykonawcami na Dobry Wieczór Gorzów.
Mhm.
Nie wiem, jaka była w poprzednich latach, jak to wyglądało, jakie tempo było, tak, o ile wcześniej byli zamawiani ci wykonawcy, były podpisywane umowy, więc no trudno mi się do tego odnieść, czy jesteśmy teraz w niedoczasie, czy wszystko się toczy standardowym tempem.
Jakie tempo?
Odnośnie wartowni i ogólnie imprez tutaj jakby nad Wartą skierowanych do młodzieży w skrócie. Widziałem już wczoraj chyba na Facebooku pojawiła się informacja od organizatorów wartowni Euforii Dźwięku, że są planowane dwie imprezy plenerowe w Gorzowie, dwudniowe w lipcu i w sierpniu, więc myślę, że to jest związane z tym, co prezydent Jacek Wójcicki wczoraj mówił na sesji Rady Miasta, więc myślę, że tutaj działania jakieś się toczą i myślę, że mieszkańcy mogą spać spokojnie.
Mhm. Pan Cezary zapytał o Centrum Integracji Cudzoziemców, o jego organizację i, i finansowanie. To też jest pytanie od, od gościa, ale ten temat pojawił się na, na sesji. Był przedstawiciel Wojewódzkiego Urzędu Pracy, był przedstawiciel Caritasu. Chcieliście, no, no, przewodniczący Rady Miasta, jak rozumiem, też zdecydował o tym, że ten punkt się pojawił. <clears throat> Jako klub zdecydowaliście o tym, że ten punkt się pojawi, czy, czy jak to było?
Tak, bo mieliśmy strasznie dużo tych takich pytań, wątpliwości ze strony mieszkańca i to było też powiązane z, z informacjami od służb miejskich, tak?
Mhm.
Mieliśmy wczoraj na sesji Rady Miasta przedstawicieli Komendy Policji, Komendy Straży Pożarnej, Straży Miejskiej, którzy również prezentowali i przygotowali raport dla, dla radnych, a de facto dla mieszkańców na temat przestępczości w naszym mieście, tak? Żeby rozwiać wszelkie wątpliwości, bo oczywiście mamy permanentną kampanię wyborczą, tak? I zawsze pewne środowiska będą mówiły, że my tutaj w Gorzowie będziemy mieli napływ uchodźców, imigrantów, którzy zaleją nasze miasto, będą gwałcić, rabować i palić budynki, tak? No bo ta narracja do tego się sprowadza. Wczoraj Komenda Straży jest, Policji, pani komendant, jasno powiedziała, tak, na temat ilości przestępstw i wykroczeń popełnianych przez obcokrajowców w naszym mieście. Przestępstw poniżej jednego procenta, wykroczeń półtora procenta. To są śmieszne wartości, tak, patrząc na to, ile...
Że dobrze, żeby w ogóle ich nie było w takim sensie, ale...
Oczywiście, ale jeżeli popatrzymy na to, ile mieszka u nas, nie wiem, osób za wschodniej granicy, tak, z Azji, no bo też takie są osoby, które mieszkają z zachodu również, to ich jest zdecydowanie więcej niż procent w naszym mieście.
Mhm.
Więc pokazuje to, że jeszcze wśród nich jest jeszcze mniejsza ta e, przestępczość niż wśród Polaków, więc no te obawy są całkowicie wyssane z palca, które tutaj się pojawiają w przestrzeni publicznej. I tak samo Centrum Integracji Cudzoziemca. To nie będzie obóz za drutem kolczastym z wysokim murem, gdzie będziemy tutaj, e, że tak powiem, gromadzić w małych celach ludzi e, z zagranicy, tak? Nie, to jest Centrum Integracji Cudzoziemca, które wcześniej nawet też tam funkcjonowało, było prowadzone przez różnego rodzaju organizacje pozarządowe, które pomagają integrować się obcokrajowcom w naszym mieście z Polakami. Uczymy języka polskiego, pokazujemy, jak funkcjonować, gdzie załatwić jakie sprawy w urzędzie, różnego rodzaju kursy doszkalające, takie same, jakie Urząd Pracy również prowadzi dla osób bezrobotnych w naszym mieście, więc no to naprawdę e, ja rozumiem, że mamy no, wybory, tak jak mówiłem, że mamy kampanię wyborczą, no ale to wprowadzenie mieszkańców w błąd to jest naganne i mówienie, że słucha się mieszkańców, którzy mówią, że w nocy Niemcy przerzucają uchodźców do Polski, to jest po prostu śmieszne, tak?
Mhm. Tylko wie pan, tak politycznie to każda ze stron dzisiaj dotyka bezpieczeństwa i imigrantów. Premier też jest na granicy z Białorusią i mówi o, o, o migracji, mówi o tym, że stop, że nie przyjmiemy, że pakt migracyjny, także ta narracja, ta dyskusja o, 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 o tym, ja nie chcę nazywać tego problem, problemem, no ale jakimś tam problemem w sensie i legislacyjnym, i formalnym, i, i także takim życiowym, bo mamy dużo zadań przed sobą jako samorządy, jako państwo, jako ludzie, no, no to to działa.
Oczywiście, jak najbardziej, ale no musimy w jakichś granicach o czymś mówić, tak? Tak, ale pamiętajmy o tym, że my się wyludniamy też również jako państwo, jako społeczeństwo.
Mhm.
My się wyludniamy. Jeżeli my nie będziemy przyjmowali, że tak powiem, ludzi z zagranicy, tak?
To może trzeba rodzić.
Imigrantów. No oczywiście, tutaj, yy, panie redaktorze, no ja mam dwójkę, nie wiem ile pan ma jedną.
To, ale ja mam jedną córkę.
No właśnie, no to mm, trzeba nadrobić, tak?
No także apelujemy, apelujemy do mieszkańców o to, żeby było nas coraz więcej.
Dokładnie, ale chodzi mi o to tak... Tak, panie redaktorze, ale no tak serio, no to jeżeli no, zmniejsza się populacja Gorzowa i jeżeli my nie przyjęlibyśmy tych kilku tysięcy e, uchodźców, imigrantów z Ukrainy, mielibyśmy gigantyczny problem, żeby nawet...
Ale my mówimy o Ukraińcach. W ogóle to jest...
Tak, ale mówimy ogólnie, ogólnie, przykładowo, to mielibyśmy gigantyczny o Ukraińcach, tak, no bo osiemdziesiąt procent obcokrajowców w naszym mieście stanowią Ukraińcy, tak?
Mhm.
No to mówimy o tym, że gdyby oni nie pracowali, to mielibyśmy takie braki kadrowe, to my moglibyśmy zapomnieć, że jakakolwiek firma powstanie w strefie, bo nie mieliby pracowników.
Tak, tylko że oni, w... jak nie wszyscy, to no właśnie pracują. No. Nie, nie, ja mówię...
A kto otworzy firmę, jeżeli nie ma pracowników?
No. Nie, ja mówię o tym, że dyskusja, jeżeli trwa, to trwa na przykładzie Niemiec, gdzie Obcokrajowcy w większości, powiedzmy, z Bliskiego Wschodu nie pracują i to są dane oficjalne. Jeśli chodzi o e, cudzoziemców, którzy są w Polsce, w większości Ukraińców, to oni w większości pracują.
Mhm. Pracują, tak.
I bardzo dobrze, dlatego mówię o tym, że, że dyskusja bardziej idzie w tamtą stronę niż w stronę e, jakby e, uchodźców z Ukrainy, którzy po prostu e,
Tak, to jest bardziej medialny temat, że fajnie tutaj zajmować się innymi problemami, innymi krajami.
po prostu pracują.
Tak. Co piąty pracownik w powiecie słubickim jest obcokrajowcem.
Tak, tak, wczoraj to też wybrzmiało, na, jeśli chodzi o Wojewódzki Urząd Pracy. Swoją drogą, bo pan mówi o wyludnianiu się Gorzowa, e, były plany i też macie to zapisane w, w swojej, e, w, w koalicji, w tym dokumencie dwudziestu ośmiu punktów, poszerzenia Gorzowa, była zadyma wokół tego. I co, co z tym będzie, tak między Bogiem a prawdą? Temat upadł, chcecie wyciszyć, bo gminy mówią non possumus.
Wie pan, no każdy mówi tak, jaki ma interes w tym, tak.
Mhm.
No, ja, ja osobiście uważam, że powinniśmy dalej iść w tym temacie, no tylko tutaj no trochę, że tak powiem, źle był przygotowany ten temat i powinniśmy zacząć od działań marketingowych, a nie od sformułowań, że tutaj od razu przyłączymy te gminy, tak? Musimy jasno pokazać, jakie są korzyści, tak? Przygotować informacje dla mieszkańców okolicznych gmin i jasno wskazać, w którą stronę to powinno iść, bo pamiętajmy, że jeżeli miasto będzie słabsze, miasto będzie miało mniej mieszkańców, miasto będzie miało mniej przemysłu, mniejszą ofertę dla mieszkańców, to również te okoliczne gminy na tym ucierpią, bo okoliczna gmina nie ma teatru, nie ma kina, nie ma filharmonii, nie ma basenu. Nie mają firm, które tam, że tak powiem, e, dają pracę e, dla ich mieszkańców. Tak? Większość pracuje w Gorzowie. Więc jeżeli Gorzów będzie, że tak powiem, się zwijał, to również będą się zwijały te firmy, a tym samym praca, którą wykonują mieszkańcy okolicznych gmin.
Mhm. Znaczy, te argumenty znam, czyli rozumiem, że postanowiliście, że po prostu w pewnym momencie zacznie się dialog, czy rozmowa, tak?
No. Tak, no musimy, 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 tak, musimy do tego wrócić, ale przygotować pełen plan działania, tak, na najbliższe kilka tam lat de facto.
Za jakiś czas, za jakiś czas. Mhm. Okej. Jasne. Na, na koniec chciałem zapytać o e, miejskie odpady komunalne, nową jednostkę budżetową. To jest, e, wyjaśnię szybko mieszkańcom, konsekwencja wyjścia ze Związku Celowego Gmin M G sześć i tego, że śmieci, czy też odbiór śmieci będziemy naliczać na podstawie zużytej e, wody. E, tak z punktu widzenia mieszkańca e, i wczoraj głosowaliście,
Obawa, strach, niepewność.
tak?
Od strony mieszkańców.
No ja nie wiem, bo ja się zastanawiam nad tym, jak ten system zostanie wprowadzony, czy nie będzie jakichś perturbacji. Z punktu widzenia radnego może pan powiedzieć mieszkańcom, że trzymamy rękę na pulsie, patrzymy, co miasto robi, zgodziliśmy się, bo wszystko idzie w dobrym kierunku?
Trzymamy rękę na pulsie, monitorujemy i z mojej strony ja wierzę bardzo głęboko w to, że ten system będzie sprawiedliwy naliczenia opłat wywozu za śmieci po wodzie, po licznikach.
Mhm.
Z tego względu, że w chwili obecnej co piąta osoba nie płaci za wywóz nieczystości, tak? System jest dziurawy.
I M G sześć oczywiście robi co może, osoby, które tam pracują, robią co, mo-, co mogą, żeby wyłapywać, e, takie osoby. Ale co piąty mieszkaniec, więc jeżeli no, policzymy, że mamy sto złotych za wywóz nieczystości, tak, na budynek, no i płaci tylko czterech, no to płaci po dwadzieścia pięć złotych.
Mhm.
Gdyby pięciu płaciło, płaciłoby po dwadzieścia złotych, tak? Więc no, to jest ta oszczędność dla mieszkańców, że jeżeli system nie będzie dziurawy i wszyscy będziemy sprawiedliwie płacili, a na tym polega odpowiedzialność społeczna i na tym fun-, na tym opiera się całe społeczeństwo. Tak samo jak ZUS i inne rzeczy, tak? Wszyscy się składamy na to i wszyscy z tego korzystamy w większym lub mniejszym stopniu. Ale bardzo głęboko wierzę w to, że ten system będzie sprawiedliwy. Jest to najlepsze rozwiązanie, tak? I e, dzięki temu, że wyłapiemy te osoby, które nie płacą teraz za wywóz nieczystości, e, nie będziemy musieli podwyższać opłat, tak?
Mhm.
E, za odbiór ścieków. No, bardzo wierzę tutaj po zmianie w P W I K, że tutaj pan dyrektor Maciej e, będzie monitorował tą sprawę i oczywiście na pewno tutaj jeszcze jakość tych dostaw wody, a także sprawdzania zużycia się poprawi. Tak.
Nie no, ja też pytam, czy na przykład gorzowianin Piotr Wilczewski, który dzisiaj zużywa jakąś tam ilość wody, nie patrząc na to, czy oszczędza, czy nie, od pierwszego stycznia, jak mu naliczą na danych historycznych, a on nie wiedział na przykład, że ma na przykład trochę mniej oszczędzać, to się nagle okaże, że, że jeżeli zużywał dużo wody, no to to się odbije na, na śmieciach.
Mhm.
To są oczywiście szczegóły, których dzisiaj nie rozwiążemy, ale pytania, które trzeba zadać.
Nie no, musimy oczywiście, ale <clears throat> tak, oczywiście trzeba zadawać te pytania. Dziękuję, że pan redaktor zadaje te pytania.
Mhm.
My mówimy o pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. I oczywiście będziemy tutaj naciskali Urząd Miasta, żeby przygotować dokładnie informacje, jak będą naliczane te opłaty, żeby mieszkańcy też mieli czas przygotować się do tego. No ale to jest tak, jak na przykład no, mówimy o tych kwotach, bo widziałem takie artykuły i oczywiście ludzie mają prawo być zaniepokojeni, ale mówienie o tym, że wodociągi dlatego teraz promują picie wody z kranu, ze względu na to, że chcą, że chcą więcej naliczyć opłaty za wywóz nieczystości.
Bo chcą... <laughs> Nie.
No, cena za jeden litr wody z wodociągu to jest zero przecinek siedem grosza, tak? Z odbiorem nieczystości, no de facto gdzieś ta woda potem się podziewa, jak wypijemy, to jest zero przecinek piętnaście grosza. To są naprawdę małe kwoty, tak? I nie mówmy o tym, że to nagle nam wzrośnie zużycie, no bo my mówimy tutaj jeden kubik, tak, na osobę, no to to jest tysiąc litrów, to jest taki mauser, który gdzieś tam stoi. No a wartowniak stały, tak, tylko nie zawsze był wypełniony wodą. No.
Zobaczymy, jak to będzie. Na pewno te pytania wrócą. Piotr Wilczewski, radny Platformy Obywatelskiej w Gorzowskiej Radzie Miasta, był Państwa i moim gościem. Dziękuję.
Dziękuję Państwu, dziękuję panie redaktorze za zaproszenie, miłego dnia.
Rozmowa z Gorzowa. Od poniedziałku do piątku po dziewiątej rozmawiamy o sprawach ważnych dla miasta i regionu. Gospodarka, społeczeństwo, kultura, polityka. Z nami będziesz na bieżąco.